Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś gościem MedExpressu jest pani profesor Grażyna Rydzewska, prezes Polskiego Towarzystwa Gastroenterologii. Witam pani profesor.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Pani profesor, chciałabym, abyśmy porozmawiali o pacjentach z chorobą Leśniowskiego-Crohna i o sytuacji tych pacjentów w czasie pandemii. I zacznę może od tego, jakie zalecenia Polskiego Towarzystwa Gastroenterologii w zakresie postępowania diagnostyczno-leczniczego są wprowadzane właśnie w czasie pandemii.
Już na początku pandemii wprowadziliśmy bardzo szybko, najpierw troszkę bardziej ogólne, potem nieco bardziej szczegółowe zalecenia dotyczące tej szczególnej dla nas grupy pacjentów. To są przecież chorzy, którzy są często na steroidach, na immunosupresji, na leczeniu biologicznym, czyli wszystkie te preparaty w jakimś stopniu modulują, osłabiają odporność, więc wydawało nam się, że ryzyko zakażenia u tych pacjentów może być naprawdę dużo wyższe. Zresztą tak mówili wszyscy, dalej nie jesteśmy pewni, czy tak nie jest. Więc oczywiście typowe zalecenia dotyczące dystansu socjalnego, bo to jest niesłychanie ważne, zalecenia dotyczące masek, zalecenia dotyczące niekontaktowania się bez potrzeby z personelem medycznym, czyli ograniczenia tych kontaktów do y, tych niezbędnych, ale jednocześnie zalecenia dotyczące teleporad, tak żeby pacjent nie został sam. Bo my wtedy decydujemy, który z tych pacjentów z teleporady musi jednak przyjść, żeby zostać zbadany. To jedno. Następne zalecenia dotyczyły już konkretnie leków i tutaj w tym wypadku takie ryzyko zwiększone, zwiększone ryzyko infekcji COVID dziewiętnaście niesie za sobą stosowanie steroidów w dawce wyższej niż dwadzieścia miligramów. Wprawdzie oczywiście potem pojawiły się doniesienia, że na przykład deksametazon działa też leczniczo, to nic odkrywczego, o tym zawsze wiedzieliśmy, że w niewydolności oddechowej on działa leczniczo, ale to już u pacjentów zakażonych. Natomiast ryzyko samego zakażenia jest wyższe u pacjentów na steroidach. Nasi pacjenci niestety często steroidy przyjmują z powodu zaostrzenia choroby. Reszta leków, jak się okazało, na dzień dzisiejszy wydaje się być bezpieczna. Zarówno azatiopryna, steroidy bezpieczne, miejscowe, takie jak Entocort czy Cortiment, czyli budezonid jednym słowem, czy budezonid M M X. Leki biologiczne okazały się być bezpieczne. Oczywiście radzimy raczej w tej chwili włączać leki podskórne lub też vedolizumab o działaniu miejscowym, ale wszystkie leki, ustekinumab, infliximab, tofacitinib, wszystkie z nich okazały się być bezpieczne dla pacjenta, natomiast dane dotyczące steroidów są niepokojące. Dlatego też w okresie pandemii staramy się o ile to jest możliwe, nie włączać pacjentom steroidów systemowych, nie włączać ich pacjentom ambulatoryjnym. I tu mamy problem, bo to jest pierwsza linia leczenia zaostrzenia u pacjentów z chorobą Leśniowskiego-Crohna i wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego. Dlatego tam, gdzie można zastąpić steroidy czymkolwiek innym, co może mieć znaczenie, to szczególnie w okresie pandemii wydaje się to być niesłychanie ważne. A co mamy? Pierwsza sprawa to mamy steroidy o działaniu miejscowym, o czym już wspomniałam, czyli preparaty budezonidu. Szczęśliwie oba preparaty budezonidu, zarówno Entocort w chorobie Leśniowskiego-Crohna, jak i Cortiment M M X są w Polsce refundowane. To bardzo dobrze, bo dostęp do nich jest stosunkowo łatwy, istnieje recepta, więc nie ma problemu. Problem jest tylko taki, że w niektórych postaciach zaostrzenia no one nie zawsze działają, ponieważ Entocort działa głównie w jelicie cienkim, Cortiment M M X działa przy łagodnym i, i średnio ciężkim rzucie wrzodziejącego zapalenia jelita grubego, więc nie obejmują one wszystkich pacjentów, którzy mogliby być leczeni, le-, których zaostrzenie mogłoby być leczone w fazie pandemii, więc wydaje nam się, że potrzebujemy jeszcze coś innego i nad tym czymś innym pracowaliśmy.
Mhm. Mhm. Pani profesor, taką dobrze udokumentowaną i ugruntowaną metodą leczenia pacjentów z chorobą Leśniowskiego-Crohna, która obecnie w tej sytuacji, którą pani opisała, może zastąpić leczenie steroidami, jest leczenie żywieniowe. I chciałam zapytać może najpierw bardziej ogólnie, jaka jest rola tego żywienia, leczenia żywieniowego i czy tu mamy pewne określone, konkretne schematy postępowania?
Tak, leczenie żywieniowe ma rzeczywiście wzrastającą rolę. Kiedyś mówiliśmy, że de facto nie ma to większego znaczenia. Teraz patrzymy na to zupełnie inaczej. Wydaje się, że dieta ma w ogóle znaczenie jako ewentualny początek w rozwoju choroby, no ale to już jest zupełnie inny temat, bo tu mówimy o środkach, o żywności wysoko przetworzonej, prawda, o wpływie dodatków do żywności typu barwniki, koloranty i tak dalej. Natomiast od dawna wiadomo też, i są na to dość dobrze udokumentowane prace, że leczenie żywieniowe indukuje remisję w chorobie Leśniowskiego-Crohna, bo głównie tu mówimy o tej chorobie, tu jest to najlepiej udokumentowane, na, tak samo dobrze jak steroidy, tylko że te prace dotyczą głównie dzieci. Natomiast nie ma dobrych prac dokumentujących mocno przydatność takich schematów leczenia żywieniowego czy żywienia enteralnego, bo od tego się zaczęło, tak naprawdę u dorosłych. W ostatnich latach powstała koncepcja wprowadzenia nieco innej diety, tak zwanej Crohn Exclusion Diet, czyli diety wykluczającej pewne grupy produktów w początkowym, w początkowej fazie zaostrzenia.
Żeby ułatwić pacjentom funkcjonowanie, dieta ta uwzględnia zastosowanie odżywki, akurat Modulenu. Jest taka platforma zresztą międzynarodowa Modulife, która określa sposób stosowania tej diety, gdzie Modulen stanowi na początku pewną część zapotrzebowania kalorycznego, resztę zapotrzebowania kalorycznego pokrywamy przez odpowiednie produkty. No tu potrzebna jest praca z dietetykiem i często praca właśnie z tą platformą, gdzie są przedstawiane odpowiednie produkty, ich wartość kaloryczna, tak żeby pacjent dostarczał sobie odpowiednią ilość kalorii. Jest to postępowanie dość trudne, ale jednocześnie stosunkowo tanie i bezpieczne. I to jest niesłychanie ważne w okresie pandemii. W klinice, w, w naszej klinice w tej chwili prowadzimy badanie nad stosowaniem takiej diety z programu leczenia Crohn Exclusion Diet, czyli dietą wykluczającą pewne grupy produktów w chorobie Leśniowskiego-Crohna z suplementacją modulenem, według tych samych schematów, które znane są w badaniach u dzieci. I mamy już w tej chwili włączonych dwudziestu pacjentów, biorąc pod uwagę te grupy, które dotychczas były publikowane, to jest stosunkowo spora grupa i naprawdę obserwujemy również u dorosłych bardzo dobre efekty. Stąd też Polskie Towarzystwo Gastroenterologii postanowiło opracować taki projekt, który mógłby umożliwić tego typu leczenie nie tylko w ramach badania klinicznego, tak jak my to prowadzimy, ale udostępnić na czas pandemii możliwość takiego leczenia pacjentom.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wydaje się nam to niesłychanie istotne. Mamy tu zresztą ogromne poparcie również pana profesora Reguły, konsultanta krajowego, który złożył w tej chwili do Ministerstwa Zdrowia taki wniosek o to, żeby w określonych ośrodkach, które leczą pacjentów z chorobą Leśniowskiego-Crohna, udostępnić tego typu możliwości leczenia w ramach leczenia enteralnego.
Mhm. Wniosek. Mhm.
Mamy refundowane żywienie enteralne, tylko mamy nieco inne kryteria tego żywienia enteralnego.
Mhm. Mhm.
My chcielibyśmy, marzymy o tym, żeby na czas pandemii udało się poszerzyć to o program Modulife, czyli leczenie żywieniowe dietą wykluczającą pewne grupy produktów ze wsparciem znaną odżywką, która akurat w tych publikacjach jest stosowana przez, we wszystkich tych publikacjach jest stosowana właśnie ta, a nie inna odżywka.
Mhm. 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 Mhm.
Wydaje nam się, że są tego ogromne zalety. Po pierwsze, nie jest to refundacja produktu, bo o to musiałaby firma wystąpić zupełnie inną drogą i, i tu nie chcemy, i wtedy i sprzedaż jest zupełnie inna.
Mhm.
To jest stosowanie w wybranych ośrodkach, które leczą tych pacjentów w ramach świadczenia, które jest możliwe w ramach N F Z-u, czyli świadczenia zatytułowanego leczenie żywieniowe, więc dostaliby to wtedy wówczas tylko ci pacjenci, którzy tego wymagają.
Mhm. Mhm.
Byłoby to tańsze niż typowe leczenie żywieniowe i zdecydowanie tańsze niż wkraczanie z innymi elementami leczenia, na przykład z leczeniem biologicznym.
I bezpieczniejsze.
Bezpieczniejsze w fazie pandemii, bo to byłoby zamiast steroidów, a nie obok steroidów, prawda?
Mhm. Mhm.
Więc wydaje nam się, że idea jest naprawdę bardzo ciekawa i propozycja do ministerstwa, z którą wyszliśmy, wydaje się być naprawdę ciekawa i naprawdę korzystna dla pacjentów.
Pani profesor, czy można powiedzieć, dieta, o której pani mówi, to jest pierwsza i jedyna dieta dostosowana do potrzeb pacjentów z chorobą Leśniowskiego-Crohna i co najważniejsze, nie ma działań niepożądanych.
Tak, jest to, to też tak, jest to niesłychanie ciekawy kierunek, bo my dotychczas eskalujemy leczenie przeciwzapalne.
Mhm.
Oczywiście dla wielu pacjentów nie mamy innej propozycji, ale dla tych, którzy chcą, dla tych ze średnio ciężkim zaostrzeniem, którzy chcą przestrzegać no trudnej skądinąd diety, na początku trudnej, bo ten projekt leczenia nie zakłada tej diety przez całe życie. To jest pewien sposób na życie poniekąd, ale indukcja remisji w zaostrzeniu to są ciężkie, to jest ciężkich dwanaście tygodni. Potem jest coraz lepiej, bo potem pacjent wprowadza sobie swoje ulubione produkty, może sobie pozwolić nawet, nawet oczywiście to tak troszkę, troszkę z przekąsem mówię, nawet na jeden dzień jedzenia wszystkiego, co lubi, ale oczywiście pamiętając stale o tym, które produkty w nadmiernej ilości mogą mu zaszkodzić i trzymając pewien sposób odżywiania, który sprawia, że ta choroba, no, rzadziej, rzadziej, że rzadziej występują zaostrzenia. Oczywiście, jeszcze raz podkreślam, na to mocnych dowodów u dorosłych nie ma. W tej chwili po pierwsze prowadzimy badanie otwarte, bo w czasie pandemii nie zdecydowaliśmy się na wcześniej planowane i projektowane, randomizowane badanie ze steroidami. Uznaliśmy to po prostu trochę za nieetyczne w momencie, kiedy wiemy, że steroidy mogą sprzyjać zwiększeniu częstości zakażeń. Dlatego obecnie prowadzimy próbę otwartą. Planujemy trzydziestu pacjentów, mamy dwie trzecie tej populacji już w tej chwili w obserwacji. Naprawdę wydaje się, że bardzo dobre efekty. Natomiast oczywiście po okresie pandemii wydaje się racjonalne i potrzebne zaplanowanie badania randomizowanego, które byłoby początkiem być może do refundacji tego typu preparatu, czyli łatwiejszego dostępu pacjentom. Ale na razie, ponieważ takich badań nie ma, to to, co proponujemy, to jest po prostu tylko rozszerzenie leczenia żywieniowego, rozszerzenie tego, co już jest, zamiast żywienia enteralnego, które wiąże się z pobytem pacjenta w szpitalu, które wiąże się z założeniem sondy i ze stosowaniem innych preparatów, domowa dieta pod kontrolą dietetyka ze wspomaganiem odżywką powszechnie dostępną. Wydaje się to naprawdę bardzo rozsądne.
Rozumiem, pani profesor, że środowisko ekspertów, klinicystów, towarzystwo, które pani reprezentuje, państwo rekomendują rozszerzenie czy zmianę koszyka świadczeń tak, aby umożliwić szerszy dostęp do tego leczenia pacjentom.
Tak, Na razie zaproponowaliśmy to w postaci szerszy dostęp, ale kontrolowany. Czyli na razie zaproponowaliśmy to nie jako refundację, bo to jest długa droga w Polsce, którą musi przebyć firma i to nie do końca od nas zależy. Na razie zaproponowaliśmy to jako rozszerzenie świadczenia, które się nazywa leczenie żywieniowe, o inny preparat po prostu. I wtedy my ten preparat możemy wykorzystywać w ramach tego świadczenia, co jest tańsze, prawda, i lepsze dla pacjenta.
Jasne. Mhm. Pani profesor, bardzo ciekawy kierunek leczenia pacjentów z tą chorobą, chorobą Leśniowskiego-Crohna. Przypomnijmy, to często pacjenci młodzi, aktywni w sile wieku, e, troszczący się także o komfort swojego życia. Myślę, że będziemy jeszcze do tego tematu wracać, choć też sądzę, że ministerstwo jak najszybciej umożliwi i rozszerzy dostęp pacjentów do tego leczenia. Bardzo pani dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.